Toalety w szkole podstawowej numer sześć do remontu. Przerwa od nauki w wakacje to czas remontów w placówkach oświatowych. Miasto Gniezno ma zaplanowane na lipiec i sierpień rozpoczęcie kilku istotnych inwestycji w tym obszarze.
Rozpoczęły się wakacje, czas przygotowań placówek oświatowych do nowego roku szkolnego, przeprowadzania niezbędnych remontów, ale też większych inwestycji. I taką jedną z większych inwestycji jest remont łazienek w szkole podstawowej numer sześć. Ten remont już czekał od dłuższego czasu. W zasadzie projekt był wykonany trzy lata temu i szczęśliwie udało się w tym roku zabezpieczyć środki finansowe na ten właśnie, na tą właśnie inwestycję. To jest kwota miliona złotych i tutaj jest remont łazienek, a więc polegający na kompleksowej przebudowie, a więc wymianie również instalacji wodno-kanalizacyjnej, instalacji elektrycznej, ale cały kompleks, a więc również nowe płytki na ścianach, nowe podłogi, oczywiście cała armatura łazienkowa. Również przygotowane będzie tutaj pomieszczenia w piwnicy, a więc szatnie, także pomieszczenia gospodarcze, a więc tutaj ten remont jest szerszy. Cieszę się ogromnie, że właśnie w ten sposób udało się tutaj w szkole numer sześć doprowadzić do tego, że, że, że są środki i ten długo wyczekiwany przez społeczność szkolną remont jest realizowany.
Szóstka, do której będzie uczęszczać od września około trzystu sześćdziesięciu uczniów, długo czekała na ten remont.
Pragnienia było dużo, dlatego że bardzo, bardzo długo nie mogliśmy się przebić, że tak powiem, z remontem łazienek. Próbowali też rodzice i myślę, że jak te dwa, trzy lata temu rodzice włączyli się też w tą akcję, żeby nasze toalety stały się ładniejsze, lepsze, bezpieczniejsze, czystsze, no to wtedy tutaj powstał projekt, zadziałali też radni, no i, i czekaliśmy. Dwa kolejne lata, mimo tam zaleceń sanepidu, niestety nie było funduszy. Bardzo się cieszymy, że w tym roku już to tak poszło daleko, że no w tej chwili jesteśmy na etapie tutaj totalnej właściwie przebudowy, no bo tu o remoncie to raczej mówić nie można, także bardzo jesteśmy zadowoleni, tym bardziej, że mamy już ładny dach, ładną elewację. Teraz łazienki, czekamy jeszcze na teren wkoło szkoły.
Na, na ile się uda pożegnać przeszłość i na, i na ile nowy obrazek będzie powitaniem przyszłości?
No, myślę, że to będzie na pewno wielka radość dla dzieci, tym bardziej, że one już w swoich takich różnych ankietach, opowiadaniach, rozmowach mówiły o tym, że te łazienki jednak są naszym, naszym słabym punktem, więc ja myślę, że jak teraz wrócą i one będą faktycznie nowe, to, to będzie duża duma i radość.
Budżet na wszystkie prace remontowe w żłobkach, przedszkolach oraz szkołach to około dwanaście milionów złotych.
W mieście także realizujemy wspólnie tutaj z Ministerstwem Ochrony Środowiska, Klimatu w ramach K P O pozyskane środki na termomodernizację, o czym już mówiliśmy wcześniej. Ja tylko przypomnę, że to jest szkoła podstawowa numer osiem i przedszkole numer dziewięć na Radosnej. Tutaj w tych placówkach będzie kompleksowa termomodernizacja, wymiana stolarki okiennej, drzwiowej, także docieplenie ścian, stropów, także fundamentów, także dostosowanie obydwu obiektów do osób niepełnosprawnych. Poza tym także wymiana źródła ogrzewania, jeżeli chodzi o ósemkę, tam będziemy szkołę podłączali do Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, więc do P E C u. Natomiast w przedszkolu numer dziewięć będzie tutaj dotychczasowe ogrzewanie gazowe wspomagane pompą ciepła, także pojawią się panele fotowoltaiczne. To wszystko spowoduje, że również te placówki będą po pierwsze po kompleksowych remontach, czyli będą też ładnie, schludnie przygotowane do, na nowe, dla dzieci do korzystania w przyszłości, ale także będziemy mieć korzyści dla środowiska, więc zarówno oszczędności finansowe w budżecie, jeżeli chodzi o energochłonność, natomiast również oczywiście środowisko będzie mniej zanieczyszczone. Te dwa remonty, o których mówię, czy inwestycje termomodernizacyjne trwać będą do przyszłego roku, a więc rozkładają się nam na dwa lata. Łącznie, jeżeli chodzi o, o ósemkę, to jest koszt sześciu milionów, gdzie cztery milion, cztery i pół miliona pochodzi właśnie ze środków K P O, natomiast jeżeli chodzi o przedszkole numer dziewięć, to tutaj koszt jest to trzy miliony trzysta tysięcy, a półtora miliona jest właśnie pozyskanych ze środków K P O. Poza tym mamy również, poza tym mamy również do przygotowania czy wykonania plac zabaw w żłobku numer jeden przy ulicy Kościuszki. Tam środki pozyskane w ramach aktywnych placów zabaw dwa tysiące dwudziestego piątego, tutaj rządowego programu trzysta tysięcy złotych i również tutaj nowe nasadzenia, posadzenie roślinności, która będzie też takim swoistym izolatorem od zgiełku, hałasu, a także ruchu samochodowego, który tutaj w okolicach tego żłobka się znajduje, ale także pojawi się wymiana ścieżek, pojawi się ścieżka sensoryczna, pojawią się nowe zabawki, pojawi się wiata, a także wyposażenie do zabaw dla dzieci właśnie tutaj w żłobku. I kolejną inwestycją, którą też będziemy za chwilę realizować, to jest remont kompleksowy sali sportowej <clears throat> przy Szkole Podstawowej numer dziesięć. I tam też gruntowny remont tej sali z wymianą podłogi sportowej, z wymianą czy pojawieniem się instalacji mechaniczny, jeżeli chodzi o wentylację, aby poprawić tutaj tą wentylację, no i oczywiście remont całego zaplecza sportowego. Także tych inwestycji będzie w tym roku sporo. Mam nadzieję, że tak jak powiedziałem, tutaj szóstka, dziesiątka i żłobek to czas właśnie wakacyjny, natomiast ósemka szkoła i dziewiątka przedszkole to będziemy tutaj tę inwestycję prowadzili jeszcze w trakcie roku szkolnego, w zasadzie do czerwca przyszłego roku.
Przedszkole numer dziewięć na czas remontu na rok zostanie przeprowadzone z ulicy Radosnej do niedaleko położonej szkoły podstawowej numer trzy przy ulicy Czarnieckiego.